Bycie ojcem to największa odpowiedzialność i największy chaos, jaki może ci się przytrafić w życiu. Wszyscy mówią o tym, jak ważne jest być obecnym, zaangażowanym, aktywnym. Ja również i nie wycofuję się z tych słów, żeby była jasność. Ale mało kto mówi o tym, jak w tym wszystkim nie zwariować i znaleźć choć odrobinę czasu dla siebie. Bo prawda jest taka, że czasem po prostu masz dość. I to nie znaczy, że jesteś złym ojcem. To znaczy, że jesteś człowiekiem. Żyjemy w świecie, który ciągle czegoś od nas chce. Praca, dom, obowiązki, rachunki, szkoła, lekarze, zakupy. Wszystko się nakłada. Oczywiście, jeżeli masz partnerkę, to jesteście w tym razem. Ale z drugiej strony dochodzą relacje partnerskie, o które trzeba dbać. Ale to ty, jako ojciec, masz w tym wszystkim być spokojny, silny i dostępny dla każdego. Ale nikt nie mówi, że masz też prawo do zmęczenia lub do gorszego dnia. Kobiety mają swoje ciche dni, hormony, te sprawy. A facet ma być jak robot, nie do zajechania. A prawda jest trochę inna. Nie ma ludzi nie do zajechania. Są tylko pozory, które zmyślnie ukrywają prawdę. Ty, chłopie, też możesz nie mieć ochoty rozmawiać. Czasami po prostu potrzebujesz ciszy, bo przecież nie jesteś tym cholernym robotem. Bynajmniej ja nie jestem. Masz emocje, masz swoje granice. I jeśli ich nie zauważysz lub zaczniesz ignorować, w końcu się wypalisz. To właśnie wtedy ojciec, który chciał ogarnąć wszystko idealnie, nie zważając na swoje potrzeby i tłumiąc w sobie emocje, nagle zaczyna się wycofywać. Nie dlatego, że mu nie zależy, ale dlatego, że już nie ma siły. A wiesz, jaki jest tego efekt? Nagle ten idealny ojciec staje się złym ojcem. Problem tylko w tym, że zazwyczaj nikt już nie wnika, dlaczego tak jest i jaka jest tego przyczyna. Jeśli taki facet ma pecha, to na dobicie usłyszy od partnerki: a taki był z ciebie fajny gość, co się z tobą porobiło? Nic. Po prostu nie miałem w was wsparcia, na jakie zasługiwałem i coś we mnie pękło. Tak właśnie należałoby odpowiedzieć. Może dałoby to coś do myślenia. A ty jak myślisz? Ale dość już tych czarnych scenariuszy. Wcale nie musi tak być. Można to zmienić. Jest na to prosty sposób. Czas dla siebie. Tylko tyle i aż tyle. Czas dla siebie to nie egoizm, jak sądzi wielu. To regeneracja człowieka, który ma dawać siłę innym. Tu chodzi o, jak ja to nazywam, wentyl bezpieczeństwa.
Czas, który spędzasz sam ze sobą. I żeby było jasne, nie mam na myśli tutaj siedzenia 3 godziny przed konsolą w każde wolne popołudnie. To jest po prostu strata czasu, nie mylmy pojęć. A faceci naprawdę tego potrzebują. Ale na ich nieszczęście wiele kobiet tego nie rozumie. Smuci mnie to i wkurza jednocześnie, że to my faceci mamy rozumieć kobiety, uczyć się ich, a w zamian dostajemy tylko wygórowane oczekiwania i brak zrozumienia. Sami przyznacie, że chyba nie powinno tak być, skoro wszyscy dookoła trąbią o równouprawnieniu i wzajemnym szacunku. Ale wracając do tematu. Przytoczę krótką historię z mojego życia. Jak wiecie, wszystkie moje przemyślenia staram się opierać na własnych doświadczeniach. Pamiętam ten moment w życiu, kiedy życie mnie totalnie przytłoczyło. Praca, rodzina, dom, ciągły pośpiech, permanentny brak czasu. Wieczorem siadałem i czułem się, że moja bateria ma 1% mocy. Zamiast odpocząć, szukałem wymówek. Ja jeszcze tylko to zrobię, jeszcze chwilkę wytrzymam. Ale któregoś dnia zrozumiałem, że jeśli się nie zatrzymam, to sam stanę się problemem dla siebie i całej rodziny. Widziałem to u innych, dlatego miałem pewność, że u mnie inaczej nie będzie. Zacząłem szukać rozwiązania dla siebie. Czegoś, co pozwoli mi choć na chwilę odciąć się od wszystkiego, a jednocześnie da mi poczucie, że robię coś ważnego dla siebie. Ale nie będę tutaj opowiadać całej tej długiej drogi, gdyż na pewno cię ona nie interesuje, bo dlaczego miałaby interesować? Powiem tylko, że doprowadziło mnie to do założenia tego kanału i do pisania opowiadań dla moich dzieci. Kto by pomyślał, ja i kanał na YouTubie. Masakra. A wystarczyło dać sobie pół godziny dziennie. Od tego czasu codziennie znajduję choćby 15 minut. Pisanie opowiadań, czytanie książek, praca nad kanałem, muzyka, cokolwiek daje mi oddech. I wiesz co? To działa. Nawet moja żona zauważyła, że mi to służy i że wracam ze swojego <laughs> świata, jak ja to mówię, do rodziny spokojniejszy, dzięki czemu mogę dać im swoją najlepszą wersję, dokładnie taką, jakiej potrzebują. Na koniec chciałbym, abyś zapamiętał, że nie musisz być ciągle w trybie działania. Nie musisz wszystkiego ogarniać. Czasem najlepiej, co możesz zrobić jako ojciec, to zadbać o siebie. Dzieci nie potrzebują ojca, który jest zawsze zajęty. Potrzebują ojca spokojnego, obecnego, z energią do życia. A żeby dać spokój innym, najpierw musisz mieć go w sobie. Więc nie bój się czasem wyłączyć. Zamknąć oczy, zrobić coś tylko dla siebie.
Ojciec też człowiek i ma prawo czasem odpocząć. Nie po to, żeby uciec od rodziny, lecz dla jej dobra. Zadbaj o siebie, tato, bo kiedy ty jesteś w dobrej formie, cały dom taki jest. Pamiętaj o tym, zanim będzie za późno. Napisz w komentarzu, co dla ciebie jest takim wentylem bezpieczeństwa. Może razem kogoś zainspirujemy i pomożemy mu w trudach ojcostwa. Cześć!